Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. A jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak się ukazał na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach jego siedem diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i zrzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzić, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu, a niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie?
Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Błogosławiona jesteś, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana, mówi Elżbieta do Maryi. Błogosławieni będziemy i my, jeżeli uwierzymy. Dziś uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To, co czeka każdego z nas. Ale pierw trzeba sobie zadać pytanie, jaka jest moja wiara? Czy wierzę w życie wieczne? Czy wierzę w zmartwychwstanie? Czy wierzę w odpuszczenie grzechów? Coraz trudniej chrześcijanom, coraz trudniej katolikom w to wierzyć. Po badaniach socjologicznych w Europie i Stanach Zjednoczonych okazuje się, że duża większość, mówi się gdzieś około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent chrześcijan nie wierzy w życie wieczne. Jest na mszy świętej, jest w kościele, ale już nie wierzy, że zmartwychwstanie, że jest życie po naszym życiu ziemskim. A ty wierzysz? Wierzysz, że to, co dziś tu robimy, to, co przeżywamy przez nasze dni życia, będzie mówiło o tym, gdzie będziemy później? Czy staramy się w naszym życiu żyć Słowem Bożym i je wprowadzać w czyn, tak jak czyniła Maryja? Że błogosławione są uszy człowieka, który słucha Słowa Bożego i później nim żyje. O tym mówi też Łukasz ciut wcześniej w tekście jakby wczorajszej Ewangelii, wigilijnej Ewangelii. Czy w to wierzysz? Czy tak żyjemy?
Wiara w życie wieczne jest pięknym elementem, bo jeżeli później nic nie ma, to po co się starać? Po co być na Eucharystii? To jest fundament, to jest powiązane. Msza święta, modlitwa, czynienie dobra, bycie pomocnym dla innym jest związane z tym, że później mamy coś. Życie wieczne, zmartwychwstanie. Po to staramy się żyć Słowem Bożym. Maryja uczy nas, abyśmy w naszej codzienności, nawet nieraz ze swoimi nieraz kłopotami, potrafili być dla drugiego człowieka. Sama będąc w stanie błogosławionym, idzie do Elżbiety kilkadziesiąt kilometrów przez góry, aby pomóc Elżbiecie, aby być z Elżbietą. I zostaje tam na kilka tygodni. To jest też oznak miłości do drugiego człowieka. A my dziś ciągle mamy mało czasu i jeszcze mniej tego czasu będziemy mieli, bo tak sobie ten czas nakręcamy. Zaczynamy żonglować swoim powołaniem, zaczynamy gdzieś się tylko skupiać na jednym elemencie. A warto zobaczyć to piękno, które jest koło nas. Nasza rodzina, dzieci, nasi najbliżsi. Później sytuacja wspólnoty Kościoła parafialnej, wspólnoty Kościoła lokalnej, diecezjalnej, Kościoła powszechnego. Maryja zawsze miała czas dla swoich najbliższych, a to, co Boże roz, rozmyślała w swoim sercu, nad tym się zastanawia, jak mówi Ewangelia. I szła za Jezusem, widząc Jego drogę krzyżową, widząc Jego, jak Go wyśmiewano, nie przyjmują, którzy Go nie przyjmowali. Też myślała jak, jak normalny człowiek, kiedy poszła wraz ze swoimi krewnymi, kuzynami do Jezusa, myśląc, że zwariował, bo nie odpoczywał, nie jadł, tylko był ze swoim ludem. Czyli to jest element ludzki. Jako matka chciała, myślała tak jak normalny człowiek. A co powiedział Jezus? Kto jest moim bratem, siostrą i matką? Ci, którzy słuchają mojego słowa i nim żyją. To są moi bracia, siostry i matka. Czy słuchamy Słowa Bożego? Czy tym Słowem żyjemy? Czy jesteśmy godni nazywać się bratem, siostrą lub matką Jezusa? Bo żyjemy tym Słowem, które jest Słowem życia. Uroczystość dzisiejsza ma nam dać siłę, że warto tym żyć. Może inaczej, warto się starać tym żyć. Może nie zawsze nam wyjdzie. Ważne, żeby w sercu była chęć i pragnienie żyć Słowem Bożym, żyć Bogiem żywym i prawdziwym, żyć sakramentami. Na tyle, na ile mogę. Może życie mam niekiedy poturbowane przez codzienność, ale mogę być na Eucharystii, mogę trwać w wspólnocie modlitwy. Może nie zawsze będę mógł przyjąć Komunię Świętą, ale jestem we wspólnocie, która mnie przyjmuje.
która jest dla mnie z pomocą, wsparciem. I jesteś tutaj ważny. Każdy z was. Tylko też ta uroczystość dzisiejsza Wniebowzięcia Maryi niech będzie dla nas siłą, że warto być przy Bogu i warto Nim żyć w codzienności i z podniesioną głową, że jestem chrześcijaninem. I tak jak dziś śpiewaliśmy, Maryja została wzięta do nieba, radują się zastępy aniołów i my się radujmy, że to samo czeka i nas, kiedy będziemy nasze życie łączyli z Bogiem w Jego sakramentach, w słowie i w czynieniu dobra. Amen.